Witam Ciebie serdecznie, nazywam się Magda Kasperczak i w dzisiejszym filmie będę chciała powiedzieć w taki skondensowany sposób na temat przekonań, co to właściwie są przekonania, skąd się biorą te przekonania, dlaczego warto wiedzieć co nieco na ich temat i wreszcie jak zdiagnozować takie przekonania, które my mamy wewnętrznie, w jaki sposób dokonać ich zmiany, jeśli faktycznie tego potrzebujemy i jeśli one są dla nas blokadą. To zacznijmy od tego, czym właściwie są przekonania. Tony Robbins powiedział swego czasu, że nasze przekonania kształtują naszą rzeczywistość, czyli to, w co wierzymy, wpływa na to, co widzimy i jak reagujemy na świat. I faktycznie tak jest, ponieważ przekonania to takie głęboko zakorzenione poglądy na temat nas samych, na temat otaczającego nas świata, na temat ludzi. To wszystko, co myślimy na ten temat, to są właśnie takie głęboko zakorzenione przekonania. I teraz, żeby lepiej zrozumieć tą rolę przekonań, ich wpływ na to, jak my działamy, jakie osiągamy rezultaty, to chciałabym wrócić do tego, jak wspominałam o tym, jak działa umysł świadomy i podświadomy w jednym z moich filmów. Mianowicie umysł świadomy to około pięć procent naszych myśli. To decyzje, które podejmujemy, to cały umysł analityczny. I tutaj to jest około pięć procent naszych myśli. Na tym poziomie podejmujemy decyzje, czyli na przykład decyduję, że chcę zrzucić ileś kilogramów. Natomiast umysł podświadomy to tutaj przechowywane są nasze głęboko zakorzenione przekonania, nawyki, czyli nawykowy sposób działania, który jest dla nas normalny, naturalny i którego tak naprawdę na pewnym etapie już nie kwestionujemy, i emocje, sposób reagowania na świat właśnie, postrzegania rzeczywistości i emocjonalne podejście do tego typu sytuacji. To już jest na poziomie umysłu podświadomego, na poziomie myśli, z których nie zdajemy sobie sprawy, a które odpowiadają za około dziewięćdziesiąt pięć procent naszego sposobu myślenia i to one tak naprawdę przekładają się na to, jak my działamy. Czyli podejmując decyzję o zmianie wagi, o schudnięciu, jeśli nie osiągamy tych rezultatów, to wynika to po prostu z tych głęboko zakorzenionych nawyków, które mamy, lub głęboko zakorzenionych przekonań, które mogą być przekonaniami na nasz własny temat, że my nie zasługujemy na to, żeby wyglądać na przykład pięknie. Mógł na to też może mieć wpływ brak miłości we wczesnym dzieciństwie i taki sposób, że nie do końca dobrze czujemy się na dzień dzisiejszy ze sobą. I właśnie to, że ta podświadomość, to co się dzieje na poziomie umysłu podświadomego, ma największy wpływ na nasze działania, warte, wpływa na to, że warto zastanowić się na to, jak działają właśnie nasze przekonania, czy nas wspierają, czy nie wspierają, bo oczywiście z jednej strony mogą to być przekonania wspierające, które dodają nam takiej pewności siebie, są takimi przekonaniami wspierającymi na własny temat i dzięki nim osiągamy sukcesy, osiągamy to, czego chcemy. Natomiast jeśli mamy trudność w osiągnięciu naszego celu, w osiągnięciu tego, na czym nam zależy, to być może przyczyną tego właśnie są przekonania niewspierające. Dlatego warto przyjrzeć się im, zdawać sobie sprawę z tego, że jest coś takiego jak przekonania w naszej podświadomości i że to może być ten obszar w naszym umyśle, który nie pomaga nam osiągnąć oczekiwanych rezultatów. Z przekonaniami na szczęście jest tak, że można je zmienić. To nie jest tak, że to jest nasz e, sposób myślenia, taki kod wgrany raz na zawsze. Podobnie jak z komputerem. Komputer funkcjonuje dzięki temu, że ma wgrane określone, <clears throat> określone programy. Może na przykład dokonywać obliczeń, hmm, chociażby takich w miarę prostych, dzięki temu, że ma wbudowanego Excela. Tak samo my, łatwiej nam jest wykonać pewnego rodzaju działania, inne trudniej, ponieważ mamy takie, a nie inne przekonania. Jedne właśnie będą nam pomagać, będą tym programem takim wspierającym, inne będą takim programem, który nie do końca będzie nas wspierał. I te przekonania, tak z biologicznego punktu widzenia patrząc, to są nic innego jak połączenia neuronalne. I wielokrotne myśli, które stały się dla nas takie normalne, naturalne, które powtarzaliśmy przez wiele lat lub z którymi się po prostu utożsamiliśmy emocjonalnie, spowodowały, że w naszym umyśle zbudowały się połączenia neuronalne. I je można zmienić. Oczywiście to nie dzieje się z dnia na dzień. Można rozbić w pewnym sensie te połączenia, które nas nie wspierają, a zbudować nowe. Takie, które zastąpią te dotychczasowe niewspierające, które będą inne. Natomiast to oczywiście wymaga czasu, wymaga chęci, pracy nad sobą, uświadomienia sobie tego, co faktycznie w nas jest takiego, co, co nas nie wspiera, bo my nie zawsze chcemy wiedzieć, co w głębi naszej duszy siedzi, co powoduje, że nie osiągamy oczekiwanych rezultatów. Nie zawsze chcemy zmieniać się, a praca nad przekonaniami tego właśnie wymaga. Przyjrzyjmy się teraz temu, skąd się biorą te przekonania. Tak naprawdę z jednej strony to my rodzimy się już z określonym kodem genetycznym, który z jednej strony determinuje nasze zachowania, natomiast z drugiej strony to wszystko, co chłoniemy z otoczenia, ma największy wpływ na nasze przekonania. I szczególnie istotny jest to okres wczesnego dzieciństwa, okres do około siódmego roku życia, kiedy to nasz umysł działa na takich zwolnionych falach, na zwolnionych częstotliwościach i wówczas chłonie wszystko jak gąbkę, bez kwestionowania, bez zastanawiania się, czy to jest dobre, czy złe, właśnie bez oceny tego wszystkiego, tylko przyjmuje po prostu za swoją rzeczywistość, za swój sposób myślenia to, czego doświadczył, to, jakie emocje temu doświadczyły, to, co słyszał najczęściej. Oczywiście te wszystkie relacje w naszym najbliższym otoczeniu, relacje z mamą, z tatą, tak, z, najbliższy, z najbliższym rodzeństwem czy najbliższymi osobami, które spotykaliśmy we wczesnym dzieciństwie, to oczywiście ma bardzo duże znaczenie, jak my się czujemy Jak będziemy reagować na różne sytuacje w przeszłości i nabywać kolejnych przekonań. Um, Oprócz tego wczesnego dzieciństwa, okres szkoły, okres pierwszy, pierwsze lata pracy, każdy czas to jest moment, w którym my nabywamy nowe przekonania, nowe, budujemy nowe połączenia neuronalne. Jeśli mamy takie otoczenie wspierające w rodzinie czy w szkole, które nam mówi, że dasz radę, to ci nie wychodzi, no to spróbuj czegoś innego, na pewno jest coś, w czym jesteś dobry, jesteś osobą, która ma dużo fajnych talentów, to otoczenie pomaga nam dostrzec te talenty, to oczywiście będzie nam to pomagać budować takie połączenia neuronalne, takie przekonania wspierające na swój temat. Natomiast jeśli te komunikaty były niewspierające, jeśli brakowało nam wsparcia w domu wśród najbliższych, jeśli brakowało nam wsparcia wśród nauczycieli, bo na przykład nie szło nam z jakiegoś przedmiotu i spotykaliśmy się z komunikatami, że od razu sobie nie poradzimy w życiu, tak, czy trudno nam będzie odnieść sukces, to to też oczywiście nie było bez znaczenia i będzie wpływało na, na nas, może wpływać na nas raczej negatywnie. Więc przekonania tworzą się przez cały okres naszego życia i w każdym momencie też możemy dokonać ich zmiany, bo to jest proces ciągły. Praca z przekonaniami, nabywanie przekonań tak naprawdę się nie kończy. Natomiast yy, tak, mamy takie pozytywne przekonania, które będą nam pomagać osiągać nasze cele, a mamy negatywne i te negatywne przekonania tak naprawdę mogą dotyczyć wielu, wielu obszarów. Mogą to być takie przekonania samoograniczające, gdzie przypatrz się, czy czasami tak automatycznie nie mówisz, to jest dla mnie za trudne, tego się nie da zrobić, ten projekt wymaga wielu miesięcy pracy, albo no, ja nie mam takich kompetencji, nie mam takich umiejętności, nie mam takich zdolności. Czy nie jest tak, że czasami sobie aż nadto umniejszasz i utwierdzasz się w przekonaniu, że tych kompetencji czy zdolności tobie brakuje? Idąc dalej, mm, mogą towarzyszyć nam takie przekonania, które utwierdzają nam w jakimś braku. Może to być brak pieniędzy, na przykład nie mam pieniędzy, żeby założyć działalność, tak? I y, działalność gospodarczą, własną firmę. I to powoduje, że odwlekamy na przykład założenie własnej firmy. Mamy takie przekonanie silne, że po prostu trzeba mieć określony budżet, żeby taką działalność założyć i to nas może blokować. Często takie przekonanie, nie mam czasu. Oj, brakuje mi tego czasu, nie mam czasu. Właściwie to nawet nie wiadomo, na co ten czas jest potrzebny i ile dokładnie tego czasu potrzeba. Mało kto się pochyla nad takimi szczegółami, tylko po prostu automatycznie powtarza, że nie mam czasu i napędza tą spiralę braku czasu, napędza tą spiralę zajmowania się wieloma zadaniami i ciągłym natłokiem obowiązków.
Także to mogą być takie właśnie przekonania płynące z braku. To mogą być też przekonania finansowe dotyczące pieniędzy. Na przykład no, pieniądze szczęścia nie dają, albo żeby zarabiać duże pieniądze, to trzeba ciężko pracować. Może być tak, że no, obserwujemy osoby, które mają dużo pieniędzy i doświadczamy, że to są osoby takie, które według nas, tak, nie są wartościowe, na przykład nie chcielibyśmy być taką osobą. I takie przekonania mogą być blokadą przed zarabianiem więcej, bo z jednej strony chcemy mieć większe pieniądze, ale z drugiej strony nie postrzegamy ich dobrze, albo ludzi, którzy mają więcej pieniędzy, nie postrzegamy dobrze. Także tu gdzieś w tym obszarze mogą być właśnie takie blokady zakorzenione głęboko w podświadomości. W relacjach, jeśli mamy trudność w zbudowaniu relacji, może być takie myślenie, że na przykład nie zasługuję na związek, w którym będę szczęśliwa, albo nie ma takich związków, w którym, w których ludzie są naprawdę szczęśliwi. Nie wierzę w to. Um, idąc dalej, na przykład związek odbiera mi wolność. Jak jestem sam, sama, mogę robić to, co chcę, a bycie w związku oznacza rezygnację z siebie, ze swoich pragnień i marzeń. Więc tutaj też mogą być takie przekonania, które nas nie wspierają. Oczywiście może być ich wiele więcej, natomiast chciałam Tobie nakreślić, że czasami tak bezwiednie powtarzamy pewne myśli, a one doskonale odzwierciedlają to, co siedzi w głębi naszej duszy, głęboko w naszym umyśle i hamuje nas przed osiąganiem celów, na których nam zależy, przed zmianą, której pragniemy. I e, także przekonania są i pozytywne, i negatywne. Częściej właśnie te negatywne są problematyczne, ponieważ nas ograniczają przed, przed dokonaniem zmiany. I teraz, no, jak zmienić, jak pracować z tymi przekonaniami, od czego tak naprawdę zacząć pracę. I tutaj warto zacząć od tego tak naprawdę, od sytuacji, w której nie osiągasz oczekiwanych rezultatów. Co to jest za sytuacja? Przyjrzyj się jej, uświadom sobie, że na przykład ciągle jest jakiś moment, w którym zachowujesz się tak samo i nie idzie on po twojej myśli. Może to być tak na przykład, że pracujesz długo, po godzinach, jesteś właścicielem firmy, zmęczonym właścicielem firmy i twoje przekonanie jest takie, że i, i sytuacja, w której nie osiągasz rezultatów, jest taka po prostu, że pracujesz długo, pracujesz po godzinach i chcesz to zmienić. I wówczas należy przyjrzeć się, co stoi za tą sytuacją, dlaczego ona tak się dzieje, jakie ty masz myśli na temat tej sytuacji. Bo zdarza się tak, że to może być taki sposób myślenia, iż sam zrobię wszystko najlepiej.
Albo no właśnie muszę dużo pracować, żeby dużo zarabiać. Albo trudno mi delegować zadania dla mojego zespołu, nie mogę polegać na moim zespole. Tutaj oczywiście trzeba przyjrzeć się, bo tu e, tych przekonań może być dużo i mogą być one zupełnie różnorodne. Natomiast samo zatrzymanie się, zauważenie tej sytuacji i przyjrzenie się jej, to jest pierwszy krok do zdiagnozowania przekonań niewspierających. Następnie zastanów się, jakie ty masz podstawy, żeby tak w ogóle myśleć, żeby obawiać się delegowania zadań pracownikom, żeby, żeby nie wierzyć w swój zespół, <clears throat> żeby wszystko robić zawsze idealnie i dokładnie. Jakie przekonania za tym stoją? Czy, czy to jest prawda? Czy tak zawsze musi być? Czy może kiedyś udało się zrobić szybko bardzo jakiś projekt, zakończyć go? Może on nie był na sto procent w Twoim mniemaniu, ale był wystarczający dla tego, żeby odnieść, uzyskać określony cel, żeby prace mogły dziać się dalej u Ciebie czy u Twojego klienta. Także przyjrzyj się też i sobie, i swojemu otoczeniu, czy to jest prawda, czy tak ta sytuacja musi wyglądać. Następnie zdiagnozuj, znaczy zamień to przekonanie na przekonanie wspierające, czyli na, na przykład na takie, że jestem w stanie się szybko zorganizować i dokonywać zadania w krótszym czasie. Mam zespół, na którym mogę polegać. Delegowanie wymaga konkretnego i asertywnego przekazania zadań i obowiązków, co ja na przy-, czego ja się na przykład uczę z każdym dniem i potrafię to wykonywać coraz lepiej. Też należy się przyjrzeć temu, jakie przekonanie należy wprowadzić jako pierwsze, jakie pierwsze będziecie wspierać najszybciej i od razu i zmieniać tą niekorzystną sytuację. Takie przekonanie nowe napisz sobie na kartce, powtarzaj je sobie codziennie. Zobacz, czy masz jakieś doświadczenia w przeszłości, które wspierają Ciebie, które są dowodem na to, że to przekonanie ma sens, że go doświadczyłeś, że ono dla Ciebie jest możliwe. To doda Tobie takiej siły i motywacji do zmiany i do dalszego działania, bo samo przekonanie w postaci nowej myśli to jest za mało, żeby zmiana się dokonała. Nasze ciało i umysł potrzebują doświadczeń zgodnych z tym nowym przekonaniem. Także zarówno te działania, które miały miejsce w przeszłości, jak i planowanie nowych działań i ich realizowanie zgodnie z nowym przekonaniem, krok po kroku, malutkimi tak naprawdę kroczkami. Nie musi ta zmiana być od razu o sto osiemdziesiąt stopni, ale jakakolwiek mała zmiana, która pozwoli Ci uwierzyć, że to jest możliwe, że to się dzieje, to jest pierwszy krok do zmiany przekonania. I w tej zmianie, w tym działaniu zgodnie z nowym przekonaniem należy wytrwać, ponieważ no, jeśli będziemy Jeśli przestaniemy myśleć w taki nowy sposób, jeśli zaprzestamy tych działań, to trudno będzie tak naprawdę dokonać trwałej zmiany. A co pomaga w takiej trwałej zmianie? zmianie? To na pewno determinacja i silne pragnienie celu. Silna taka motywacja, dlaczego mi zależy na tej zmianie. Dlaczego ten cel jest dla mnie ważny? No, jeśli faktycznie zostaję po godzinach, to może dojść do wypalenia, może to wpłynąć negatywnie na moje zdrowie. Więc na pewno tutaj dobre samopoczucie, korzystanie z życia, to mogą być takie argumenty stojące za tym, dlaczego warto to działanie zmienić, <clears throat> dlaczego wa- warto zacząć osiągać inne cele. Zawsze warto do tego wrócić w momencie jakiegoś zwątpienia, czy w momencie, kiedy trudno nam pracować nad przekonaniami. Chciałam podać jeszcze inny przykład. Na, być może jest taka sytuacja, z którą się kiedyś spotkałeś, albo która po prostu pokaże Tobie też, jak zmienić takie przekonanie. Jeśli trudno Ci dokonać zmiany zawodowej, bądź awansować, bądź odłożyć, bądź rozpocząć własną działalność gospodarczą, to zastanów się, jaka jest tego przyczyna. I jeśli masz takie myśli, że nie masz wystarczających kompetencji, że nie wiesz jeszcze wszystkiego, żeby móc awansować lub żeby otworzyć własną firmę, to przyjrzyj się temu, czy to myślenie jest naprawdę właściwe. Czy osoby, które awansowały lub otwierały własne firmy, czy one tak naprawdę wiedziały, czy wiedzą wszystko. Może masz takie osoby wśród swoich znajomych i możesz je zapytać. To jakby da Tobie taki dowód na inne postrzeganie rzeczywistości, że nie trzeba wiedzieć wszystkiego i nie trzeba mieć wszystkich kompetencji, żeby awansować czy otwierać własną firmę. Także to, to jest taki pierwszy krok. Drugie, no zastanów się, tak, czy faktycznie Ty potrzebujesz tych wszystkich kompetencji. Jaka, być może jakie były sytuacje w przeszłości, kiedy dokonywałeś zmiany? Czy wtedy miałeś te wszystkie kompetencje i stuprocentową wiedzę w danym obszarze? Być może nie, a szybko uzupełniłeś brakujące informacje, tak czy inaczej poradziłeś sobie lub poradziłaś na nowym stanowisku. Także spójrz do tych doświadczeń z przeszłości, być może jest tam coś, jakieś wydarzenie, które pomoże Ci wzmocnić się w tym nowym przekonaniu. A jeśli nie, no to oczywiście zamieniamy takie przekonanie na wspierające, że jestem w stanie szybko uzupełnić niezbędne kompetencje, że do zmiany w życiu zawodowej czy, czy otwarcia jakiejkolwiek firmy, awansowania nie trzeba tak naprawdę wiedzieć wszystkiego, tylko kilka, tylko te rzeczy, które są tak naprawdę potrzebne i najważniejsze do osiągania, dopełnienia obowiązków na tym nowym stanowisku. Idąc dalej, ja właśnie szybko uzupełniam te brakujące kompetencje. Także to mogą być takie przekonania, które mogą Tobie pomagać i uświadamiać z każdym dniem coraz bardziej, że nie musisz wiedzieć wszystkiego, aby dokonać zmiany.
Więc przyglądamy się temu, jakie myśli nam towarzyszą w sytuacji, kiedy nie osiągamy rezultatów, w jak, czy te myśli są prawdziwe, czy one nam pomagają, w jaki sposób możemy je zmienić na myśli wspierające. Najlepiej je napisać, przepisywać przez jakiś czas, żeby utrwaliły się w naszym umyśle i to, co bardzo ważne, podejmować działania zgodne z tym nowym przekonaniem. Natomiast nadrzędne nad tym wszystkim jest to, czy ty chcesz dokonać zmiany, czy ty chcesz usłyszeć siebie, czy ty chcesz usłyszeć, co cię tak naprawdę blokuje, ponieważ bez takiej świadomej intencji, że chcemy dokonać zmiany, bez tej determinacji, trudno jest pracować nad przekonaniami. Mam nadzieję, że ten materiał uzmysłowił Tobie, czym są przekonania, w jaki sposób można je zmieniać. Poza tą techniką, o której powiedziałam, są jeszcze inne techniki. Natomiast powiedziałam o niej dlatego, że dla mnie działa najlepiej, najszybciej, jest prosta, nie wymaga takiego dogłębnego sięgania do swojej podświadomości, a daje szybkie rezultaty. Mam nadzieję, że ten materiał był pomocny. Jeśli tak, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój profil, żeby dostawać więcej takich materiałów, które mam nadzieję pomogą Tobie w lepszej jakości życia, w zmianie, w osiąganiu wymarzonych rezultatów. Dziękuję.